Kurwa. Albo <clears throat> u Rybsona gadałem dzisiaj, bo grałem z nim duo. Powinni zrobić taką walkę, że jest 7 krasnoludków, w sensie, wiecie, niskorosłych, ale to tylko na potrzeby baśni. 7 krasnoludków i śpiącą królewnę, nie? Kogoś. I wiecie, że się baba na 7 napierdala. Że to jest genialne, kurwa. To jest, to by taką furorę zrobiło. Jeszcze w cosplay się przebrać, nie? Co robi Xayoo, jak nie trenuje? A zlikuję wam. Zlikuję wam, co robi Xayoo, jak nie trenuje. To robi. Rozpierdala na solo kolejce. <laughs> Ja pierdolę, tu on miał dwie gry do Wysockiego mu brakowało chyba, albo trzy. Trzy winy, żeby go przegonił w LPK-ach. Było już ponad 200. Ale u mnie też kurwa kolorowo nie było. Dzisiaj grałem z Rybsonem, nie? Chłop kiedyś miał top 1 na lidze. A tu kurwa, powiem wam, no za wysokich lotów to ja też kurwa nie mam. Się trochę spierdoliłem. <clears throat> Jak ja kurwa robię 0,7, nie? W gierkach. Na D1. A i właśnie, jeszcze jest ten. Tylko nie wiem, czy my to zrobimy, nie? Z młodym. Jest pomysł odtworzenia tego, co zrobił kiedyś Gucio z Orkwellem, czyli challenge 10 dni w lidze. Tylko bardzo ciężko jest to zrobić w naszym przypadku, bo wiecie, no to nie jest kurwa, że challenge, challenge. Taki kurwa, że po prostu wbijamy rangę, tylko na przykład jak nie dobijemy jakiejś rangi w ileś dni, to na przykład na łyso się golimy, nie? No ta, no podjebane, no chuj, no podjebane, podjebane, no. Nie ma co.
Ale czekaj, jeszcze patrz, tu coś mam. Jakiegoś kurwa czarną.
O, ja pierdolę. Sorry.
Ale widzowie, miałem tak pojebany ostatnio sen, że kurwa miałem kolegę i byliśmy w wojsku i ogrywaliśmy w dwóch karty wszystkich żołnierzy, a potem, że przez to, że my byli taki zgrani, przenieśli nas na tajną misję, gdzie najpierw graliśmy w piłkę, później podawaliśmy sobie, trafialiśmy w gole, a ze względu, że tak nam zajebiście szło, dali nas na tajne misje, gdzie po prostu trzeba było wysadzać statki.
Co sekundy.
Ja podawałem kordy statków, a kolega leciał i podkładał bombę i skończyło się na tym, że jeden statek był kurwa zaminowany i kolegę mi wysadziło i się kurwa obudziłem. <laughs>
Czym się różni objawienie pańskie od A. Że się Bóg objawił. No ale... A Chrystus też nie jest Bogiem? No jest też Bogiem. I Duch Święty też jest Bogiem. Czy nie jest Bogiem? Czy jest po prostu Duchem Świętym? No to co robi Duch Święty? <clears throat> Nie wiem, kurwa, bo Aki albo Wysocki. Chuj wi. To jest tak nagmatwane. O kurwa, jakie słowo, ty. <clears throat> Ja pierdolę, jak ja mam zasób słow... Oj, chuj. O, sorry. O kurwa. O. Ach, dobra. Ze dwóch na sekundę. Zmutuję mikro, bo może być dym na chacie. W sensie dym, <laughs> kurwa. No żeby się nie słyszeli, nie? Coś odpierdala na chacie.
Ej, a słyszałem taki kawał, taki suchar. A dlaczego kury gdaczą?
No tak. Nie wiem.
Bo nie umieją śpiewać.
<laughs> Spoko. Nie wiem. Chuj tu chodzi. Oho. No ja pierdolę, sorry. Sorry, sorry za tego donata. No przecież kurwa. Czekajcie, zmutuję dźwięk. Przepraszam. Czy wyrwał mi się kiedyś pod kołderniak? Oj, bo to raz, ale najgorsze jest to, wiecie. Kurwa, wyobraźcie sobie taki dzień, nie? Jajecznica na śniadanie, grochuwa na obiad i kapusta, kurwa, ten, bigos na kolację, nie? Takie kombo. I potem się, <laughs> kurwa, kładziecie do łóżka. <clears throat> I na początku jest taki, wiesz, no leżysz sobie, bona puszczasz, nie? Ale jak to zacznie z tej kołdry wypierdalać ci w nohal, to jest koniec. Ja w szkole zawsze puszczałem bona i kurwa tak łapą, nie? W ludzi. Z ten, wiecie, takie ten, nie? No czajcie, o co chodzi.
Takie kombo. <laughs>
Ty, ale było w szkole raz, pamiętam, taka niezręczna wtedy sytuacja, kurwa, żebyś się najchętniej pod ziemię zapadł. Że wszyscy gadają, wszyscy gadają, coś się odpierdala na lekcji i akurat w momencie, jak chcesz puścić pierda, to jest kurwa cisza na całą salę i tylko twojego pierda słychać.
Monika, dobrze, wszystko w porządku.
<clears throat> Raz tak miałem, o kurwa, najgorsze uczucie na świecie. Katastrofa jest wtedy. Nie wiem, <laughs> ale walka żuli naprawdę była śmieszna, tylko no...
Ej, I go deep, the more don't exit, like don't exit. I going fly, I like breathe on the night, premotidi dry. I go swing from the holiday, from the holiday, body holiday for the light, for looking door open eye, came in at the full morning light, so you the holiday, of falling tide, help me holiday, Bontronic open day, kept on the full on the morning day, use holiday of 40 day, on 40 day, on 40 day, so use holiday on 40 day.